Med sculp to nowoczesna technologia w dziedzinie masażu połączona z terapią ultradźwiękową. System Med sculp jest wyposażony w membranę z elastomeru, która gwarantuje głęboki masaż. Jest to bezpieczna i nieinwazyjna metoda redukcji tłuszczu i likwidacji cellulitu, która stanowi prawdziwą alternatywę dla liposukcji.
System Med sculp jest to zabieg pomagający rozbijać tkankę tłuszczową i cellulitową. Membrana ultradźwiękowa pomaga przebić się przez warstwę skóry i rozbić tkankę tłuszczową i cellulitową. Zabieg Med sculp przeznaczony jest dla osób z otyłością miejscową, z celulitem twardym, a także luźnym, dla osób ze zmęczeniem mięśni oraz dla kobiet po ciąży przede wszystkim.
Proces redukcji tkanki tłuszczowej sterowany jest komputerowo i przebiega w trzech etapach. Najpierw następuje rozbicie tkanki tłuszczowej poprzez działanie fal ultradźwiękowych. Poziom fal ultradźwiękowych dostosowany jest do grubości tkanki tłuszczowej. Następnie tłuszcz zmagazynowany w tkankach jest wytrącany. Wykonywane seriami miejscowe uciski najpierw zasysają skórę. Potem następuje gwałtowne rozprężenie tkanki, które powoduje uwolnienie tłuszczu z tkanki. Uwolniony tłuszcz kierowany jest do układu limfatycznego. Organizm usuwa tłuszcz poprzez procesy metaboliczne.
Zabiegi to w zależności indywidualnej od organizmu, od utrzymywania diety. Efekty są widoczne minimalne po pierwszym zabiegu, natomiast klientki dopiero widzą je tak po od sześciu zabiegów do dwunastu nawet. To w zależności od potrzeb organizmu.
Podczas trwania zabiegu pacjentka odczuwa przyjemne ciepło głowicy ultradźwiękowej oraz bezbolesny masujący ucisk membrany elastomerycznej. System Med sculp nie tylko odchudza, ale także modeluje linię brzucha, bioder i ud, likwidując tak zwane bryczesy. Zabiegi są idealne dla kobiet, ale także doskonałe również dla mężczyzn.